Aż. Kacprze, krzesło jakbyś mógł usunąć tutaj z parkietu naszego trawiastego. Kacper. Proszę Państwa, będą figury. We've got very special in this, so stay tuned. Proszę Państwa, para za parą idziemy w całość. Będą figury. Szykujcie się. Proszę Państwa, para w prawo, para w lewo. Para w prawo, para w lewo. Kacper, nie za szybko, za krzakami miałeś pójść. Para za parą. Uwaga na suknię pani młodej i ja wiem, że jest trochę miękko, że szpilki, że w ogóle, że może niekomfortowo, ale wiecie, jesteśmy na weselu. Ja wiem, że kretowiska. To na moment wchodzimy w takim razie, słuchajcie, na ulicę, tu jest trochę bardziej twardo. I teraz poprzeczka wędruje jeszcze wyżej. Proszę Państwa, czwórki do środka. Łapiemy się za ręce i w czwórki montujemy. Czwórki do środka i dalej w te kretowiska. Czwórki do środka. A teraz, proszę Państwa, poprzeczka pójdzie jeszcze wyżej. Czwórka w prawo, czwórka w lewo. Czwórka w prawo, czwórka w lewo. Bardzo przepraszamy Państwa, którzy stoją tutaj w takim zielonym. To jeszcze dwie minutki, dwie minutki. Ósemki do środka. Ósemki.
Proszę Państwa, i teraz zwalniamy, zwalniamy. Ósemki się montują. Teraz tańczymy w miejscu, bo to jeszcze jest jakieś 20 minut tańca, skoro mamy takie możliwości. Do przodu, do tyłu, 2, 3 i przód, 2, 3 i tył, 2, 3 i przód. Doskonale. Państwo to już kiedyś musieliście robić. I teraz zaczynamy wić węża. Proszę Państwa, wijemy węża. Ten młody człowiek, przystojny, łapie tamtą panią w takiej złotej sukience za dłoń. Chodź za mną, za mną, za mną, za mną miałaś iść. No właśnie. Proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy generalnie nikt nie wie, o co chodzi, ale ciągle do przodu, do tyłu. I tyle. To idzie intuicyjnie. Doskonale. Proszę Państwa, weźmiemy sobie tutaj boisko.
Widać telefon. Poczekaj chwilkę jeszcze.
Proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy możemy się do siebie pouśmiechać, przywitać. Może nie widzieliśmy się z jakieś 25 lat, a może nigdy w życiu się nie widzieliśmy wcześniej. Bo mijamy wszystkich, więc jest szansa, żeby się z każdym przywitać osobiście. Dzień dobry Państwu, ja jestem Kuba. Proszę Państwa, teraz jest kluczowa sprawa. Zmierzamy powoli na parkiet, ale koniecznie mocno trzymajcie się za dłonie, dobra? Mocno trzymajcie się za dłonie aż do momentu, kiedy powiemy, że już wystarczy. Czyli jeszcze jest jakieś 28 minut. Żartowałem.
Proszę Państwa, wróciliśmy do obiektu. A nawet inaczej, wróciliśmy na obiekt, tak powinniśmy powiedzieć. Wijemy teraz między stołami, powoli zmierzając na parkiet, ale pamiętajcie, że mocno trzymajcie się za dłonie, mocno, jak najmocniej. To nie jest konkurs na najsłabsze ogniwo, liczymy na to, że dotrwamy w tym wężu do końca. I podejrzewam, że być może nie zmieścimy się wszyscy na parkiecie, ale będziemy próbować. Jak najbliżej ścian, jak najbliżej ścian. Proszę Państwa, jak najszerzej, jak najszerzej stajemy. Jeżeli uda nam się zmieścić wszystkim na parkiecie, to naprawdę majstersztyk. Stajemy jak najbliżej ścian, jak najszerzej, jak najszerzej. Doskonale wszyscy wiemy, że nie damy rady. Niemniej jednak spróbujemy.
To czekaj, niech wejdzie ta.
Raz, dwa, trzy, raz.
Raz, trzy. <laughs>